Witam Was dzisiaj w nagraniu, gdzie skaczemy na samochodami z rampy. Zobaczymy, ile metrów przelecimy. Postaram się to dobrze wyliczyć. Ja nazywam się Brutall i zapraszam do oglądania. Pierwszy samochód to jest ten, w którym się klasycznie respimy. A więc jazda. Full gas i jedziemy. I tak dwieście sześćdziesiąt poleciało. Ok, dwieście sześćdziesiąt. Czyli ten samochód dwieście sześćdziesiąt. Zobaczmy ten. To już jest taka lepsza marka. Nie wiem dokładnie, nie znam się prawie. W sensie wiadomo, jakieś podstawy znam, ale z BeamNG nie znam aut. Ale zobaczmy. Uwaga, uwaga, ile poleci. No, powiedzmy, że no trzysta dziesięć. No to i tak pięknie. trzysta dziesięć poleciało. Mm, zobaczmy jeszcze to auto. Ale na trybie sport. Ta, sport, dobra. Zobaczmy. Bestie. Jazda. To tak słabo. To auto ciśnie dwieście tylko. Dobra, zobaczymy, ile poleci. No tak dwieście dziewięćdziesiąt. Można przyznać. Ale da się dalej nim jeździć. To aż mnie zaskakuje. Dobra. Oczywiście będzie podpisany na dole. No i czas na tą bestię. Oczy... Okej. Nie ma tu żadnego trybu. Ale zobaczmy, jak to będzie, jak to będzie latać. Mm, dobra. A więc ostatni test, taki szybki filmik.
trzysta dwadzieścia. A więc dobra, trzysta dwadzieścia. Zahamujmy. Dobra, trzysta dwadzieścia. To by było w sumie na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie suba albo po prostu łapkę w górę.